Mają prawie full premade. Nie, jeden gościu jest u nich randomem. Chyba że po prostu nie wziął sobie tego.
Który? A.
Aleksandra. I ma
Widzę, widzę, widzę. Myślałem, że sprawdzałeś.
za mało skomplikowany nickname w porównaniu do reszty.
No musisz wiedzieć, bo to nowe odcinki są.
Koleżanka?
Nowe odcinki, Nelly. Cichutko, ja patrzę zasięg.
Dobra.
550. Całkiem spory.
W ogóle.
Ej.
Boże, jaka ta postać jest olbrzymia.
Oni mają Branda w dżungli.
No.
Kurde, i weź na tych normalach graj jak takie dzikie piki, jakieś brandy w dżungli. Kto to widział? What? Co siadło? Dawid podsiadło.
Jaki flow.
What? Co siadło? Dawid podsiadło.
Jaki flow.
Z czego ty stunujesz? A, z tej kupy takiej latającej.
Z Q. No. To jest fajne, bo jeżeli wiem, że z autoataku nie zdążę zlast miniona, to mogę pasywką tak smuknąć szybko. Smuknąć w ogóle jest takie słowo?
Smuknąć?
Tak.
Chyba nie.
Myślę, no też myślę, że nie. Ile gramy meczy? 2 czy 1, Barwel?
A.
Bo to co, w tym nafidujesz?
Tak, a w drugim już wymasteruję trochę bardziej.
Nie wiem jeszcze. Nie wiem jeszcze.
Drugi weźmie tanka albo supporta.
Woo!
Predict.
Będę maksował E, żeby szybciej spierdalać.
Od Branda dostałem.
To chujałeś, kto ci daje drugie blue?
U, Karakan rzucnął.
No i pierdolę to.
Warto było. Kurde, patrz, jak zasuwam na linię. Żaden AD carry tak szybko nie wraca na linię, żaden. Jaki damage soczysty.
Nie no.
Fajne, fajne, fajne.
Ej, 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 ej! Hej, hej.
A patrz ten movement speed, panie, żaden takiego nie ma. Pyk. I nie ma mnie tu. Nie ma. Znikam po prostu.
Idę na niego.
Pojawiam się i znikam.
Oj, oj. Tego nie przewidziałem. I nie ma mnie tu. Nie ma. Znikam po prostu.
Ej, chodźcie szybko, a ten będę zawidowany.
Za tym Brandem idzie Renekton, więc nie wiem, czy ma się... Nelly, musisz dodżować jego Q jak coś. Ale tam jest... Idziesz do Nautilusa.
No i co? Mam się zesrać.
No nic, to się może źle skończyć.
No i no srójmy to.
Z buta wjeżdżam! A, nie wjechałem jednak.
I umieram.
Brand w dżungli 5-0. Ja to pierdolę z takim czymś grać.
Weź tu graj zgodnie z metą, nie?
Nie, weź tu się posraj.
Zrobię Aureliona pod kryta, że jak będę wjeżdżał z mojego E i Q, to gościa zestunuję i ujebnę takiego kryta z Rapid Fire'a jeszcze.
Ale...
Nice.
Ja pierdolę, jakiego mam raka.
Mam go.
Tak.
Halo, Kartus. O, możesz tak krzyczeć.
Jakiś slow.
Może być stun?
Bydlak.
Dobra, ja mam speeda jak coś.
Ej, pomocy nam idzie.
O, Urgot!
Rak zasięgu.
No to flash i kurde.
Nie mam flesza.
Pa, leci dalej, nie zatrzymuje się.
Tu Karakan mi przerwał! Miał być mój lot życia. Nie!
Tak jednak porównując z innymi skinami to takie.
<laughs> Ten łuk bogów.
Siemka.
No i zaraz pójdę gonga zajebać, czekajcie.
Hahaha, dobry smak.
Patrzcie, tak się załatwia enemy AD carry.
Idziemy jej wpierdolić.
O, tam pod...
<laughs> Delayed.
No dobra, gdzieś.
Oh my god. Wszystko przez Branda w dżungli złamał metę.